Siemaneczko, witam was na kanale. Kolejny dzień, teraz padł taki gwóźdź. Zmieniłem sobie sondę na, na oryginalną. Tak, tylko dawno nic nie chodziłem, żeby zobaczyć, jak to jest, bo jest czysty teren. Żeby zobaczyć, jak to jest, ale już yy, przeszłem parę kroków, już mi się nie podoba, jest, naprawdę się tak wzbudza. Jest tragedia, jak na winnicę. Jak na winnicę to wam powiem, że jest yy, naprawdę tragedia, ale zobaczymy, no kurde. Może, może, może być troszeczkę głębsza, albo, albo, albo pokaże mi całkiem inny sygnał, nie wiem, no zobaczymy. Jak na razie gwóźdź wpadł. Nic ciekawego, wcześniej jakiś lewy sygnał był. Nie wiem, no zobaczymy. Jak coś, widzimy się przy jakimś lepszym fancie. No tą sondą takie fanty znajduję. Jakieś, jakieś pierdółka metalowa, dość głęboko. Na pół sztycha, znaczy na dwa sztychy może. Tak, kurde, powiem wam. Nie wiem, więcej czuję, że z tą oryginalną cewką to więcej żelastwa wyciągnę. Nie wiem, zobaczymy. Idę do końca, ale nie, niewygodnie mi się z nią chodzi, może zmienię, zobaczymy, nie? Jak na razie idę do końca, jak nic nie będzie, to zmieniam po prostu, bo, bo mi jest niewygodnie, jest ciężko. Przyzwyczaiłem się już do, do tej dwudziestki czwórki S P dwadzieścia cztery, także lecę do końca i najwyżej zmienię sondę. Ją. Dosłownie, dosłownie był sygnał duch, w ogóle zmieniłem cewkę i co chwilę jakieś wychodziły, powiem wam, takie pierdółeczki kolorowe, wiecie, tutaj takie pierdółki wychodziły różne. W ogóle żadnych zakłóceń na fulla y, detektor, stamtąd musiałem zejść z czułości. No, no kurde, no nie da się po winnicach chodzić z, z tą oryginalną. Już ja wiedziałem o tym, ale dawno nie chodziłem, chciałem zobaczyć, czy, czy coś ten, ale, ale no faktycznie, nie, nie da się. Kurde, powiem wam, taki sygnał duch, ale się tam jakoś tam przebijał kopłem, kopłem i z głęboka wyszła mi monetka. Ale co to za monetka?
Będzie double turn. Mhm. Double turn. No i, i, i tyle z tego. A, no nie, nie. Ludwik trzynasty prawdopodobnie, ale nie wiem co, co to może być za książę, książę na tej monecie. Na pewno Ludwik trzynasty, ale kurde, że wytarta tak grubo. Czy to mógłby być Gaston, czy nie? Tego nie wiem. Ale jest moniaczek stary, jest spoko. Także fanty jeszcze tu leżą, trzeba się wsłuchiwać i iść tym ślimaczym tempem, tak jak teraz sobie chodzę, na spokojnie. I, i, i kopię wszystko. Także nie przedłużam. Widzimy się przy kolejnym dołeczku. Mam praktycznie, sygnał praktycznie, że obok. Mam jakąś nabijeczkę, widzę, że chyba była pozłacana. Jakaś, jakaś nabijka, nie wiem. To oczywiście zobaczycie ją na podsumowaniu. No jest jakaś kolejna pierdółka, także spoko. Lecimy dalej. No co, ta sama alejka jeszcze. I znowu mamy sygnał i mamy połóweczkę na paseczkę. Także super. Kurde, kolejny naparstek na tej miejscówce. Tutaj chyba trzy albo cztery znalazłem, jeśli się nie mylę. A tutaj mamy kolejny, tylko że połówka naparstka. No kurde, grubo, fajnie. Chodzę naprawdę powoli. Już jest, naprawdę nie ma tych śmieci, już tak jest ładnie wysprzątane, że tylko, tylko fajne sygnały wychodzą. Od czasu do czasu oczywiście jakaś tam folia, jeszcze mikrofolia się znajdzie, ale już na takich, na takich miejscówkach się przyjemnie chodzi. Robisz spacerek, delikatnie przemiatasz i wyskakują fanciki, także super. No mega, lecimy dalej. Zobaczcie, jaki ładny korek był zachowany. Nie wiem, czy to nie było od butelki, czy od czegoś, no nie wiem. E, tutaj urwany dzyndzelek, to prawdopodobnie było jakieś zamknięcie od mm, butelki, od jakiegoś dzbanka, czy coś, nie wiem. No taki, taka ciekawostka, patrzcie jak fajnie wygląda, taka pierdółka. No ja lecę dalej, czyszczę. No i kolejny maniak w tych, w tych śmieciach, kolejna alejka, kolejny maniaczek. Naprawdę chodzę, chodzę sobie tak, że, że idę prosto, później jak słyszę, że są dużo zakłóceń, to chodzę sobie tak na, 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 kurde, na skos. Tak na skosy sobie chodzę. No i wiecie, pomiędzy tego znajduję jakiś ładny sygnał i go kopię. Double turn, standardzik.
Ale strasznie cieniutka monetka jest. One są ogólnie takie. Te, te Ludwiki to one są naprawdę cieniutkie. Jeszcze jest za nim jakaś zarośl. Zaraz tutaj ocenimy. Na pewno Ludwik trzynasty. Już piszę. Ludwik trzynasty. Tak, Ludwik trzynasty. Bez żadnego... Bez jakichś tam władców, po prostu Ludwik trzynasty. No jakość tej monetki jest naprawdę skromna. Ale jest kolejny stary moniaczek. No kiepskie stany wychodzą, ale, ale, ale jest kolejny stary moniaczek. Także, no grubo, nie? Kurde, patrzcie, tam był dołeczek. Przepraszam, parę kroczków dosłownie. I kolejny fancior wyskoczył mi tutaj. To już raczej będzie guzik. Jeszcze, jeszcze trochę wieje. Guzik i to chyba nawet współczesny. No ale jest kolejny, kurde, no grubo, nie? Także spoko. <laughs> Lecimy dalej. Takie fan, takie na ryby, robaczki to miałoby branie. Kurde. A Bear Grylls miałby co jeść. <laughs> No grubo, nie? Patrzcie jaki. Wraca do dołka. Niech sobie tam koczuje. Nie pamiętam dokładnie, kiedyś wiedziałem, ale teraz nie powiem wam co to, jaka, czy, czyja to jest larwa. Kiedyś człowiek więcej oglądał National Geographic czy Discovery czy coś. Tak to teraz to nie ma czasu nawet, także nie przedłużamy, lecimy dalej.
Kurde, powiem wam, że dość głęboko się działo. Sygnał duch, ale kopłem taki jakby trybik, no nie wiem, to, to może od lampy naftowej, chociaż kij tam wie, może od zegarka jakiegoś. Taka pierdółka, tu zębatkę widać ładnie. Widać, że tu, no nie wiem, powiem wam, że nie mam pojęcia, no taka pierdółka dość głęboko. Pięknie, kurde, miał padać dzisiaj. Niby coś tam są jakieś takie chmury, ale po jednej stronie jest jasno, po drugiej jest ciemno. Mam nadzieję, że nie będzie dziś lało. A ja nie przedłużam i lecimy dalej z tematem. Ją. Kolejny sygnał duch, ale kopnę z wami, może, może będzie coś fajnego. A taki sygnał duch, ale czyżby już? Pff. Raczej chyba nic. No nic, raczej, raczej to nie było. Jakieś żelastwo pewnie. No teraz wyszedł nam przęśniczek. Ładny. Wy oczywiście zobaczycie go na podsumowaniu, bo po co go czyścić teraz, jak, jak wam go pokażę później. No ale jest przęśniczek, także spoko. Kurde, ich naprawdę jest masa tutaj. Lecimy dalej. Kurde, powiem wam, że dałbym rękę ucisnąć, że właśnie trzymam w ręku rzymską monetę, ponieważ e, jest gruba, nietypowa, ale w kiep-, bardzo kiepskim stanie, naprawdę destrukt. No ale tu mi się normalnie rzuca gościu. Moim zdaniem jest to rzymska moneta, ale jest katastrofa, nie? Stan jest katastrofa. Ale rzymska moneta jest, jest spoko, nie? Szkoda, że wycieruszek, nie? Ale już widać tutaj wypuchnięcie jest twarz. Naprawdę kiepsko, kiepsko to widać. Raczej z nic z niej nie będzie, ale na podsumowanie wam jeszcze raz pokażę. Ale kurde, rzymska moneta, no grubo, nie? Lecimy dalej. Powiem tak, serce mi stanęło, kurde. Patrzcie na to, jaka kieta. Czekajcie. Patrzcie, jaka złota kieta. Ja pierdzielę. Jaka duża, nie? Jakby była cała i jeszcze jakby była złota, to by był kozak. A jest to aluminium. Tylko pozłacane. Ale taka kieta.
Kurde, mi się za... Aż mi serce stanęło. No ale po zabawie. <laughs> Lecimy dalej. Kurde, powiem wam, że mi się uchwyt yy, na kamerkę zepsuł, ledwo się trzyma. Będę go musiał skleić, bo mi po prostu kamerka mi spadła, nie? A, patrzcie na to. <laughs> Kolejny naparstek. Nie, no to już jest kolejny naparsteczek. Ja pierdzielę. No grubo. Drugi dzisiaj. A na tym miejscówce już chyba czwarty, yy, chyba szósty już. No ładnie, dość ładnie nawet zdobiony. Zniszczony jest już, ale jest, są jakieś zdobienia ładne. Zobaczycie na podsumowaniu. A no ja lecę dalej, co ja będę tam? Jeszcze chwilę sobie pochodzę. Kamerka mi się, ten uchwyt mi się zepsuł, także pochodzę sobie jeszcze chwilę, już mam dość, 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 myślę, że filmiku. Nie potrzebuję więcej, jeszcze jest niedziela, też trzeba odpocząć. Więc y, też trzeba coś ugotować, w końcu obiadek jakiś zjeść. Więc co, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym do, dołeczku, jak już nic nie znajdę, to po prostu widzimy się na podsumowaniu. Lecimy. Na odchodne auto jest dosłownie tutaj, nie? A taki sygnał był mieszany z, z dwadzieścia coś na pięćdziesiąt coś. I mam zaschniętą monetkę. Odsłania się platyn, patynka. Hmm. Double turn. I druga strona. Druga strona. Druga strona jest taka, że twarzy nie widać. Czekajcie, twarzy nie widać. Ale za to widać napisy dość nawet w miarę ładnie. Chociaż nie wiem. Lawrice de Lato. Będę musiał sprawdzić po prostu i podpiszę wam. <clears throat> Może być starsza. <clears throat> Także spoko. Nie wiem, no kurde. Będę musiał odczytać. Nawerice de Lato. No zobaczymy, nie? Ja to rozszyfruję, spróbuję rozszyfrować. Roku nie widzę, nie wiem gdzie to jest. A, tutaj jest. Tutaj jest chyba rok i rok mamy tysiąc sześćset tysiąc sześćset trzydziesty drugi. No to wpiszemy tysiąc sześćset trzydziesty drugi, tak? Tak, trzydzieści dwa. No i znajdziemy tą monetkę. Podpiszę wam. <laughs> Kurde, ostatni, ostatni fant. Ostatni fant jest moniaczek. Szkoda, że taki, taki stan w miarę nawet ładny zachowany, tylko że już nieczytelna twarz jest, nie? Ale ogólnie ładna patynka, nie? Ale super jest, super, super. Ostatni strzał i widzimy się na podsumowaniu. Siemano.
Siemaneczko, witam was na podsumowaniu. Takie krótkie, szybkie podsumowanie. Czemu nie?
Z takich fantów, znaczy fantów, z takich pierdółek, co wyskoczyły, widzicie, dużo, do, dość sporo koloru różnego, dużo miedziuchy. Tutaj ta złota kieta oczywiście powinna być z fantami, tutaj przecież kurde złoto jak skurczybyk, nie? Złota kieta. Tutaj jakaś pierdółka, nie wiem czy nie od książki, czy od jakiegoś paska, czy coś. Kawałek łyżeczki też wpadł. Ogólnie takie mało śmieci, naprawdę mało śmieci, dlatego widzicie to co jest. No i z takich fantów głównych, no to widzicie, no tutaj jeszcze taki współczesny guziczek, to nie ma się czym chwalić. Ale, ale tu już jest jakaś nabijeczka pozłoca, pozłacana, widzicie? Nie wiem. Tutaj mamy przęśniczek. Piękny. Jest naparsteczek, już mi wysechł. Tutaj drugi naparsteczek. No i z takich fantów głównych, tutaj jeszcze, tutaj widzicie, jest ta rzymska moneta. Tylko że po prostu tutaj jakby się przyjrzeć, to widać twarz, ale niestety <laughs> teraz nie będziecie nic widzieć. Ja, ja po dotyku czuję, że wypuchnięta twarz. I tam się, jak się przyjrzę, to widzę tutaj normalnie nos i, i, i twarz, ale jest, widzicie, jaki stan jest monety. Także, ale jest Rzym, także spoko, nie? Fajna miejscówka, tą sąsiada muszę zapytać, bo się co chwilę kręci. Zapytać, żeby sobie mógł u niego tam na, na przeciwko pokopać. No i z takich głównych fantów, to widzicie w serialu Ludwik trzynasty. Tutaj, tutaj się widzicie, świeci się głowa, to jest Ludwik trzynasty, tylko nie mogę czytać, co to za, za tam książę jest na tym, ale jest Ludwika trzynastego, także spoko. Tutaj kolejna z tej serii, yy, kolejna z serii Ludwik trzynasty, czekajcie, czekajcie trochę, nie wiem, czy to coś będzie widać lepiej z wodą. Widzicie, tu już jest Ludwik trzynasty. Tu już jest Ludwik trzynasty, ale, ale nie, nie, nie mogę odczytać daty ani nic. Widzicie, jest tam sobie gościu. Taki stan kiepski. No i ta z tych lepszych, ta w tym lepszym stanie, co mi wyszła. Tylko że po prostu twarz, widzicie, nie ma, nie ma w ogóle, jest wytarta. Całkiem. Czekaj, to jest, to jest tył. Tu jest, nie, tu jest tył. Tu jest tył. Mamy tysiąc sześćset trzydziesty, tysiąc sześćset trzydziesty drugi. Double turn. Bardzo ładna platynka, bo mam platynka, platynka, patynka, ale widzicie, że tutaj władca jest wytarty i tutaj jest podpisane. Ja sobie to wpiszę w neta i podpiszę na filmikie, na, pod filmikiem podpiszę pod, po prostu co to jest. Jest to na pewno Ludwik trzynasty, tylko że nie wiem jaki władca jest na nim, tam może być jakiś książę czy coś, to też zależy od regionu i w ogóle. Także spoko, ja mam jak na krótki wypad, no to super fajnie posypało znowu na tej miejscówce, którą już przeszłem tyle razy. Tam ją czyściłem na grubo i dalej jeszcze wychodzi i jeszcze mam do wyczyszczenia, jeszcze tam mi zostało parę lejek, także spoko. Więc jak się podoba, zostawcie jakiś ślad po sobie i widzimy się w kolejnych filmikach w terenie. Siema.